Siemanko, jestem X J Joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. Dzisiaj w ramach serii Gdzie zdobyć zaprezentuję wam, gdzie możemy zdobyć poszczególne części do Mesy. Główny schemat na tego Warframe możemy kupić na rynku za trzydzieści tysięcy kredytów. A wszystkie części do niej znajdziemy na Ares, wykonując misję Zabójstwo zainfekowany Alad Vi. Jest to misja, którą odblokowujemy po przejściu zadania Pacjent Zero i zarówno link do tego, jak przejść to zadanie, oraz do samej walki z zainfekowanym Aladem Vi zamieszczam w opisie. A szansa procentowa na zdobycie wszystkich części tego Warframe wygląda standardowo i następująco. Na powłokę i neuroptykę mamy po trzydzieści osiem i siedemdziesiąt dwie setne procent szans, natomiast na systemy jest to dwadzieścia dwa i pięćdziesiąt sześć setnych procenta szans. Przypomnę tylko, że aby dostać się na misję Zabójstwo zainfekowany Alad Vi, musimy mieć wybudowany klucz, który również dostajemy po ukończeniu misji Pacjent Zero i jest on do wybudowania w warsztacie i oczywiście możemy go znaleźć w zakładce klucze. No i to już wszystkie informacje dotyczące tego, gdzie zdobyć mesę. I standardowo, jeżeli ten filmik wam się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz w komentarzach piszcie, jakie jeszcze przedmioty chcielibyście zobaczyć w ramach serii Gdzie zdobyć. Oraz nie zapomnijcie o subie z dzwoneczkiem, po to, aby być na bieżąco ze wszystkimi nadchodzącymi poradnikami. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!